Wrocławskie inwestycje już rozpoczęły ogromną akcję informacyjną, która dotyczy zmian na ulicy Popowickiej i Milenijnej. Zmiany są istotne, dlatego my, kierowcy, powinniśmy się zapoznać, jak będzie wyglądał ten nowy układ drogowy. Warto podkreślić, że tramwaje nie będą zmieniały swoich tras, dlatego zachęcamy szczególnie mieszkańców Kozanowa, Maślic do tego, aby korzystali z komunikacji zbiorowej. Zmiany będą dotyczyć autobusów, ponieważ swoje funkcje zmieniają niektóre ulice. O szczegółach należy przeczytać na wrocław kropka p l i zapoznać się z mapką, którą przygotowały wrocławskie inwestycje.
Czyli tramwaje linii trzydzieści jeden i trzydzieści dwa bez zmian będą dojeżdżały do Kozanowa i do końcówki Stadion Wrocław. Zmiana dotyczy przede wszystkim pasażerów komunikacji miejskiej, autobusowej. Zmiana dotyczy piętnastu linii autobusowych, które kursują w obszarze tego skrzyżowania. E, autobusy będą jeździły alternatywnymi objazdami, czyli przez ulicę Milenijną, czy przez ulicę Legnicką albo Wejherowską w obszarze tego skrzyżowania, dlatego ważna informacja dla pasażerów jest, aby zapoznać się z informacjami na przystankach oraz na stronach internetowych.
Więc to już kolejny etap. Domykamy tę klamrę całej, całej trasy tramwajowej na Popowice. Wchodzimy na skrzyżowanie ulic Popowickiej i Milenijnej, gdzie symbolicznie trasa ta będzie kończyła swój bieg, bo zaczyna go przy skrzyżowaniu ulic Dmowskiego i Jagiełły. Tutaj będziemy dowiązywać się do istniejącej linii tramwajowej biegnącej w kierunku osiedla Kozanów oraz w kierunku ulicy Legnickiej i dalej Lotniczej. W pierwszej kolejności na skrzyżowaniu przebudowane zostaną kolidujące sieci uzbrojenia podziemnego. Tutaj największa przebudowa to będzie kolektor ogólnospławny tłoczny F I tysiąc sto. Następnie przebudowane zostaną kanalizacja deszczowa, kable elektroenergetyczne, sieci teletechniczne. Następnie w poziomie terenu wykonujemy nowe odcinki torowiska, nową nawierzchnię drogową w obrębie skrzyżowania, nieco zmieniamy geometrię, polepszamy lewoskręt z ulicy Milenijnej w kierunku ulicy Popowickiej poprzez dołożenie jednego pasa lewoskrętu, przebudowujemy chodniki, drogi rowerowe, wykonujemy udogodnienia dla osób niepełnosprawnych w postaci pasów prowadzących i w postaci pól oczekiwania na przejściach oraz pasów ostrzegawczych. Przebudowana zostanie także sygnalizacja świetlna, oświetlenie, trakcja tramwajowa, oczywiście oznakowanie drogowe.